Zastanawiasz się, jak mógłby wyglądać Twój idealny poranek, który skutecznie postawi Cię na nogi i prędko sprawi, że będziesz pełna energii, gotowa do działania, a krew zacznie szybciej krążyć w żyłach? Ja Ci podpowiem, bo wiem, jak to zrobić. Gdy zadzwoni budzik i się ockniesz, przeciągnij się w łóżku i leniwie, to jeszcze jest ten moment, kiedy możesz przez chwilę być tylko i wyłącznie ty z twoim ciałem i rozbudzać się powoli. Przyciągaj ręce i nogi oraz stopy, wszystkie stawy. Poczuj, jak się rozciąga każda jedna część twojego ciała.
Be an example for the babies coming through, 'cause they can feel your pain, they can see it in your face, notice in your embrace that we could love more fully if we love ourselves.
Tuż po przebudzeniu i przeciągnięciu wypij szklankę wody z cytryną, którą możesz przygotować już wieczór wcześniej. Woda z cytryną rozbudzi cię, a przede wszystkim pobudzi do pracy twój układ pokarmowy. Sprawi, że usuną się resztki toksyn, wprowadzi odczyn zasadowy, czyli alkalizujący do organizmu, czyli taki, który wspomaga odchudzanie i autoregenerację tkanek. Odsłoń wszystkie okna, otwórz je, nawet w zimie. Wyjdź na balkon, głęboko odetchnij świeżym powietrzem i ciesz się promieniami słońca. Te pięć minut nie wychłodzi organizm, a sprawi, że go troszkę bardziej nawet zahartujesz. Nie przeziębisz się, chłonne powietrze rozbudzi cię jeszcze bardziej. Przeciągnij się, oddychaj głęboko.
She's right there by our side. She knows we didn't
Poczuj się naprawdę rzeźko.
for you to shine, for us to climb. We are now in our prime. The men are ready, it seems truly. Give 'em a chance. They know not what they bid. Put the whole planet there in a crib beside your bed. Now tell me that you don't wanna be the mother that you always
Złap dres, niech ogrzeje ciało z zewnątrz, co pobudzi układ limfatyczny i metabolizm oraz przyspieszy krążenie krwi, bo teraz pora na poranne ćwiczenia. Musi być wygodnie i jak najbardziej komfortowo oraz ciepło, jeżeli chcesz ćwiczyć na balkonie, tak jak ja. Minuta pajacyków to jest idealny początek wszystkich ćwiczeń. Działają jak cardio, czyli rozruszają organizm. Później zrób dwadzieścia pół przysiadów albo pełnych przysiadów, tylko uważaj, żeby kolana nie wychodziły poza kostkę i poza linię stóp. Kręgosłup trzymaj prosto, a brzuch napięty.
Rozszerz nogi, stań szeroko i wspinaj się na palce. Biodra miej podciągnięte, brzuch napięty i głęboko z oddechem wspinaj się do góry, z wydechem w dół. Kolana znowu uważaj, żeby nie przekraczały linii stóp.
I see the presence, ironic surprise. When you go counter and I clockwise.
Kolejny punkt to są damskie pompki. Jeżeli chcesz robić męskie, nie ma najmniejszego problemu. Zrób około dziesięć dwadzieścia pompek, żeby rozruszać ramiona i obręcz barkową. Później pora na brzuszki. dwadzieścia trzydzieści brzuszków
For your Mars, I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You don't have to look so
oraz brzuszki po skosie z wyciągnięciem nogi z wydechem. Rozruszasz całe ciało.
In your arms is where I'll be.
Ostatnie ćwiczenie, czyli wykroki, uaktywniające nasze mięśnie głębokie, stabilizujące całe ciało. Także cały czas rób je na napiętym mocno brzuchu. Uważaj, żeby nie przekraczać kolanami linii stóp. Obowiązkowo rozciągnij się. Jeszcze dodatkowo obudzisz się i pobudzisz krążenie oraz rozciągniesz napięte ćwiczeniami mięśnie.
I would reincarnate like a yogi in a lotus.
Skłony na prawo, lewo, wyciągnięcia do góry.
You, I floated. When empty, you helped me get reloaded. I'm the Venus for your Mars. I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You
Oprzyj się o balustradę balkonu albo o krzesło, o szafkę. Rozciągnij plecy. Jeżeli możesz, zejdź, złap nogi za kostkami i dociągaj brzuch do kolan. Tylko uwaga, nie ciągnij górną częścią tułowia, cały czas próbuj zginać się w biodrach. Na sam koniec złącz stopy, zegnij kolana, kucnij i powoli, rolując kręgosłup, wejdź do góry i z powrotem weź jeszcze jeden wdech. Rozciągnij szyję, kark, strzepnij ramiona, rozluźnij całe ciało. To już jest ten moment, kiedy powinnaś całkowicie pozbyć się uczucia senności.
for your Mars. I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You don't have to look.
Po całej rozgrzewce na balkonie albo przy otwartym oknie wskocz pod turbo szybki prysznic, oblewaj się na przemian gorącą i zimną wodą. Twoje krążenie już i tak mega przyspieszone jeszcze bardziej się rozpędzi i sprawi, że skóra stanie się elastyczniejsza, celulit zacznie się redukować i będzie jeszcze jędrniejsza, a ciało się zahartuje. Na sam koniec mocno wyczyść się szorstkim ręcznikiem
So you can heal, be an example for the babies coming through, 'cause they can feel your
i wetrzyj w skórę krem, który ją nawilży oraz ujędrni.
If we love ourselves, I'm not
Pora na śniadanie, czyli kluczowy element każdego poranka. Na sam początek idealny będzie sok pomidorowy, który uzupełni elektrolity oraz potas, a potem zjedz pożywne śniadanie białkowo-tłuszczowe, które sprawi, że ciału dostarczymy dużo energii na cały dzień. Poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu z rana, jest bardzo wysoki, niewskazane są węglowodany. Taki turboporanek, czyli pobudka, woda z cytryną, ćwiczenia i prysznic, nie zajmuje więcej niż piętnaście minut, a ciało się budzi do działania, krążenie i metabolizm przyspieszają, mamy pełno energii i ruszamy do działania aktywnie i z humorem.